давно на явничку кликали, казати, брати пи, кликали, брата Петра він не виходить, тому що я гіна мороза треба. Jesus Amen. Dla Rybokatolki Chrystos się rozdaje. Ale znacie, pamiętajcie, ci prydumani e, bohom e, mo, Moim aniołom Ochorolencym i mnowi Witwida. Chrystos się rozdaje ulicznie rodami. teologiczna odpowiedź, fajna? Bo więc dla czegoś się rozdaje, żeby nas spasali, a spasenie to mu na początku yy, uryksjonalnie. A potem Chrystus się chrześcijał, Bo nam do skręcił, bo więc dla czego w wodę wchodził, żeby że po swojej śmierci kazał im go A potem Chrystus go skręcił, Aż się udostępniłeś? No to tak troszkę jak humor, tak? Dziękuję, Oles, że tu mnie zaprosił. Ja jak raz w Lwowie poradziłem. Po zaproszeniu znowu innej liderki, Olesi, Olesy, z AHP, która razem z innymi liderami i z innymi pilotami organizowała i z, z, z panią Czwinką, organizowała taki rekolekcję w szkole Sofii, w Szkole Sofii, znajdę, no, taka wczesna szkoła, ja poznałem się z panią Oksali, która jest zasnąbna w szkoli, co chodziła, my rozmawialiśmy troszkę, wiadomo, że od że ona z tego samego tajemnika, roku narodzenia, z ja. W nawet w ja Wstęp do nami domowy jest aż po ja zaprosiłem na szkołę. No popatrzymy, co z tego y, bude. Jak jeszcze można, jakby po prostu ale to pro jego Bibliu. Także na wczoraj, to... No, a... Także ja dwa dni był tam na w -fajno, 100, 100, 120-140 100, 100, 100, 100 czołgów. Czytelnik i, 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 i batkivcy w bitkach na podium, było uczestnikami tej szkoły, nie w tej szkoły, Kolekcji, jak i w, w Princepii szli po steczce 0A w naszą. Wózce. I, y, no i, i było chyba zadowoleni do tak, Ja tam trochę tak oszczudaczy, tak, mają zwyczaj i wolę dosyć szybko w to robię. Także ja jej za wysokiej inteligencji, rywę, rozwój A słuchaj to jak ja brak, to bo ta, ta była odna konferencja oraz potem, druga konferencja z suzgotu, powroła Olesja le, chyba. I potem mam wam ten wyraz, obit i trzecia konferencja moja, proprinia, y, to jest za prosto, do wiadak, Oj, coś my gnijemy ich tymi konferencjami. Ja im zaproponowałem, znacie, naszą medytację, taką jak na szkole. W jedną, taką, pół godziny. I poprosiłem, to, teraz, słuchajcie, tam wyłączyć mobilki, teraz y, pokasz, pokaszlajcie sobie tam, że potem nie każdy Teraz pokłócić się, żeby potem nie kłócić ja. I potem się tam, a teraz, no, w zrobić, że potem nie robić. Po tym że to dla naszej szkoły nie? jest dosiaż, nie wiem, ja ale tak pochwalił, tak że on no, też był bardzo zadowolony. A jak jechał świeżo do was, to tam dajesz takie zmienne sposoby jazdy tak. A ja z jednym panem pojechał tak, bo nie widział ich, a one takie trękną tam dalej stały. Ja pochwalę, tak, żeby one takie widzisz czy ich kręci nie zna. dobry wieczór, ja dla was dobry, dla mnie lepa mi. No nie No to... A witam, tam coś powołam, ja słuchaj, to jakby to po pierwsze po to bardzo udaje mi to. No, A po drugie, ja im skażę, że wy nawet... gdy nie coś chodzicie wskazać, ja po oczach patrzę. A ja powiem, A po drugie, ja im skażę, że wy inna milicja, niż tam na Majdanie. I nawet pro kabary nie każę.

tylko że rozpoczął yy, nauczania po Spilnotu po 1.5 i zrobił tutaj te dwa pierwsze elementy było takie? Okej, okay, to mu yy, będę ale dla Ciebie jak tylko krótko wskazujesz to czy... Knywa, Dian, apostoł apostoliw to apostol, i apostol, Knywa to jest ewangelia Ducha Świętego, ale jeszcze bardziej można powiedzieć, że to jest ewangelia certyfik. Ce 5. ewangelia może może ewangelią eklezjalnej, to znaczy eklezja, certyfik, ekleziologii, można nazwać nawet więcej niż niematologii, to znaczy ewangelią certyfik. Dlatego warto czytać i i papi, biskupa, żeby jak mają wyglądać sarańska, czy i parchialna cerkwa. To jest w, w obrót nieepapialny, bo ona to odna. Ale tak już bardzo wiele czytamy Dianę żeby znać, jak powinna wyglądać cerkwa w jawnim parafialnym. No to już o, tak samo trzeba czytać e, lideram, animatorom, No i wam syn, jakie i mają też udział w bo chociaż wspólnota nie jest cerkwą, bo no, chyba najmniejszy czas tej cerkwi je, to, to tak jak jeszcze jawianie je cerfu jak tajemnicy, jak drużyny Chrystusowa je parafia, ale wcale zasadzie cerkowna, taka jak Wasza ma wiele znaki w cerkowności i także warto je czytać nam, chce, co może być słowo rodów rod podróżnych nie tylko dla chrześcijan, ale dla chrześcijan w społeczeństwie. I kiedy ja tak, tak przystąpił do diabli Apostoli, zacząłem analiz analizować, co tam wiem, to, <coughs> to, jakiej elementy, jakiej jest, to zobaczyć, że jakie elementy, jakie ja znajdzieć w pierwszych pięciu rozdziałach powtarzające po tym, że jak ktoś z państwa znajdzie jakieś elementy. Poza dijania OD, tam gdzieś w rozdziłach z Szostowo i po Podani, jak nie można znajdzie w tych pierwszych pi' rozdziłach, to proszę do mnie pod nim donie, ja troszkę zmienił w koncepcję w struktury ciłoczania cikatres. Dijania rozpocznające w rozdziale 1 i w pierwszym rozdziale mają w zasadzie trzy pierwsze takie elementy. Pierwszy element to jest działania 1 z pierwszego wiersza, do Odyna 11, gdzie mówi się, że Jezus im jawnił się w licznych dowodach. To, to zobaczymy tutaj Jezusa, jaki z jednego boku jawiając się. Działania piszące dla wspólnot, i włóczę, znaleźć człowiek inny buduś. Baczty Izusa w Oskresło. W Serii, no, win sam pochodzi z tej jaka nie chrysta w Chili. Win sam nie, chyba, nie baczył nikogo w Chili. To był kołnierz pierwszy dla inszych spilnot, to nie chodzi o takie pochwalenie tej spilnoty Jerozolimskiej. Ale, ona baczna, a inni, w kilku wasach oczu coś innego, szczom. I my mają baczny, i owoja linia. Czyli średni dokaz. Ci swiczeń, jak ja dohaniałem troszkę, może to z chłopcem ale od jadłuchania w oczarach, a w to ja słucham swiczeń, no to was pokazują, szczom i wykrywka zostawiają, i jakoś jogo torkaje, i winwas, jakoś jogo baczny. I was? Z nim w was z nimi w czyslennych momentach, i mają tylko czym mówić, i w świadczeniach. I co właśnie taki Jezus ma nas tutaj. My rady Jezusa. On w centrum wspólnoty z dziewiątą z i Apostoli i Iwi i on, i Jezus i zjawia się od i z drugiego Що він споживав хліб і сіл, що він їв з ними. Тільки сьогодні я подумав, що це може бути, бути все ж таки луковий лука, луковий натяк на Євхаристів. Тобто це є Ісус, який чи то має його зустрічати на, на цій євхаристій трапезі, чи то має його зустрічати. Такої, якої для котрої їсти й бити, одягатися і ходити кудись є іконом. Тобто маємо його зустрічати в, в, в територіях раніших в, в усіх релігіях, була би територія профану, є територія сакру, свята, територія, наприклад, тобто храм, і є територія профани. No to w wasze witryny który kotlin nawet toalety. I spaw i hrabili w można było. Ma w hrab, pisać, pisać no. Nie ma ich, że profan. Niesione je profan. Nie ma strefy, nie bożą w życiu ludyny. I, i, I na skutkach win. Jów znamy to, co można oznaczać, że mają ją z w w każdym momencie, w każdym miejscu, nawet najbliższym w Przysie, jak, jak, je jak, Bożą, jak, jak w którym żyje, nie jurych, w profanowanym, żyje w Bożym, obożnym, w sakralnym. W niejurydycznym rozumieniu, w jurydycznym rozumieniu tylko jest i kaplica, i soboty w sakralnym, ale w rozumieniu teologicznym sakralnym jest <toszczak> bezbrzeżny, bo po nim Władzę, w nią żyw yy, bo. Po tym dlaczego w nakazowani czekać, to to jest Jezus, jaki kieruje, Jezus jako chłopak, zazwyczaj, to nie tylko ma być ktoś, kto zmartwia naszą samotność, nadaje naszemu życiu sens, smysł i yy, jaki Тішає нас численними ядернями, але це має бути Ісус, який говорить нам ні. Бо тут він може і мав позитивні прикази, але тут наказав Єрусалима не кидати. Тобто є показаний приказ в негативній формі, що не маєш туди йти, не маєш звідси виходити. Тобто Ісус також твердий. Ale także twardy, jaki może to być dać. Nie. I to jest Jezus jednoczesny obietnic, to to, jeśli posłuchajcie mnie, otrzymajcie obietnic, i to nie do końca, on e, tutaj obieca Jezus do Kasiatowskiego, będziecie określeni jako obietnicy, to jest Jezus, który obiecaje, co oznacza, że on, Jezus, jawiając przez z nami, obieca do Kasiatowskiego. W takim kontekście obietnica nie może być czymś mniejszym niż Jego objawienia. Це щось цінніше, міцніше. І тому вас не парантує послухати його приказу ні. Коли приймеш його ні, нині завтра отримаєш таке так, при котрому сьогоднішнє його так уявленні є меншим. І власне це є дух В Взагалі, в нагород отримаєш так. Jakie jest lepsze niż zjawienie Jezusa, niż ci wszystkie rzeczy, o których mówimy w naszych doświadczeniach. Niż nasz Jezus widzi z piwpadiniem, jakichś fajnych momenty nawet z cileniem Ducha Świętego odkrywajmy, jakich oddaje nas innym, lepszym, potężniejszym. Tak. Tzn. błogosławieniem od Boga, odkrowieniem od Boga, peremieniem od Boga, niż, niż dosyć, niż dosyć. I tu nie Petrodki w ogóle jak o czy w tej chwili Ty nam Czarstwo Izraela odbudujesz. Jezus, pomimo że kochał swoją nację i płakał nad i historii i terazszym, to nie jest Jezus narodowy. Może on i narodowy je, bo ale przede wszystkim nad wszystko i po suki. Ісус не є національним, тому що вони питають його як справжній патріот. І Ісус не є майданом по суті, в контексті, який пережив.